Kilka dni temu miałem zaszczyt Państwa zaprosić na zawody sportowo-pożarnicze, które właśnie dzisiaj się odbyły na stadionie miejskim w Busku-Zdroju. To bardzo fajne przedsięwzięcie. Świadczą o tym liczne delegacje straży pożarnych, ale również i Państwa, mieszkańców Buska, którzy przybywacie zobaczyć, jak się zmagamy tutaj z trudnym materiałem, jakim jest pożarnictwo. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim zaangażowanym w te zawody sportowo-pożarnicze, strażakom z Komendy Państwowej Straży Pożarnej, Komisji Sędziowskiej oraz Państwu za przybycie. Oczywiście nic się nie stało, nie, nie wydarzyło się tutaj żaden wypadek. Pierwsze miejsce O S P Zbludowice, drugie miejsce O S P Galów, trzecie miejsce O S P Widuchowa i czwarte miejsce O S P Młyny. To są mistrzowie gminy Busko-Zdrój, a za dwa tygodnie, bo już dwudziestego, bodajże chyba drugiego, ja nie pamiętam, to jest też niedziela, powiatowe zawody sportowo-pożarnicze, na które mam zaszczyt bardzo serdecznie Państwa zaprosić również na te zawody. Będzie się działo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Piotr Dziedzic, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Busku-Zdroju. Strażacy brali udział w dwóch konkurencjach. Jest to sztafeta pożarnicza siedem razy pięćdziesiąt metrów oraz ćwiczenie bojowe. Najbardziej spektakularnym widowiskiem jest ćwiczenie bojowe, gdzie strażacy sprawiają linię składającą się z linii głównej oraz dwóch linii gaśniczych. Na zakończeniu linii gaśniczej muszą obrócić tarczę oraz strącić pachołki.